Street art to bardzo szerokie zjawisko ekspresji artystycznej, trudne do jednoznacznego zdefiniowania. Obejmuje on bowiem różnorodne formy nielegalnych artystycznych działań realizowanych w przestrzeni publicznej, które czasem bawią, czasem zaskakują, skłaniają do refleksji, przemyśleń, ale przede wszystkim ubarwiają otoczenie. Choć street artowi twórcy wywodzą się zwykle ze środowisk niezależnych, dzisiaj ich pracę możemy podziwiać w galeriach i muzeach, a street art stał się cenionym nurtem sztuki współczesnej. Jednak czy wszystko, co możemy zobaczyć na ulicy, jest sztuką? W przestrzeni publicznej możemy wyróżnić sztukę publiczną, czyli oficjalne działania artystyczne tworzone przez artystów, którzy otrzymali na to zgodę, oraz nielegalne działania artystyczne, graffiti i street art. Termin graffiti pochodzi od włoskiego słowa sgraffito, oznaczającego drapać. Graffiti znane jest od zarania dziejów. Już w prehistorycznych czasach na ścianach jaskiń pojawiały się wyryte malunki pokrywane sproszkowaną farbą, wydmuchiwaną za pomocą pustych kości. Dobra, wyjdźmy z jaskiń i powiedz, jak było ze współczesnym graffiti? Kiedy i gdzie się pojawiło?
Zdania są podzielone. Jest kilka różnych teorii, co zaliczamy do współczesnego graffiti. Moim zdaniem współczesne graffiti zaczęło się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w Ameryce. To, co się zaczęło pojawiać na ścianach budynków i w metrze, czyli masowe tagi.
Nowy Jork i Filadelfia głównie, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Nowy Jork i Filadelfia, y, takie osoby jak Taki sto osiemdziesiąt trzy, Julio dwieście cztery czy Jean-Michel Basquiat. To są osoby, które zaczęły masowo podpisywać się w każdym możliwym miejscu, po prostu tagować.
To wszystko dzięki cudownemu wynalazkowi, czyli markerowi.
Dokładnie. Najpierw markerowi, później farbie w sprayu. To są, to są podstawowe narzędzia graffiti, dzięki nim można rzeczywiście szybko zaznaczyć swoją obecność w całym mieście, czyli to, co jest tak naprawdę kwintesencją graffiti.
Dziś wyróżniamy następujące style. Litery blokowe to najprostsze, najbardziej czytelne formy, często ogromne, tworzące blockbustery, czyli napisy pokrywające całą długość ściany budynku. Wild style, czyli dziki styl, to trudne technicznie formy powstające przez skręcenie liter w taki sposób, że stają się nieczytelne dla zwykłego przechodnia. Bubble style, czyli styl bąbelkowy, to forma liter charakteryzująca się obłymi kształtami. trzy D, czyli trójwymiar, to styl typografii dający złudzenie trójwymiarowości. Z czasem przy różnego rodzaju napisach zaczęły pojawiać się postacie zwane charakterami. Obecnie często stanowią one główny motyw prac graficiarskich.
Okej, a co z Polską? Kiedy to do nas dotarło?
Do Polski oczywiście dotarło z pewnym opóźnieniem. Pierwsze graffiti pojawiły się u nas pod sam koniuszek lat osiemdziesiątych, tak naprawdę na początku lat dziewięćdziesiątych. To był czas, kiedy wróciły do kraju osoby, które zetknęły się z graffiti za granicą.
No właśnie, nie było internetu, nie można było tego oglądać sobie tak jak teraz, masowo, tylko trzeba było poczekać, aż nam przywiozą dobre przykłady zza oceanu.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Przyjechały osoby, z, które spędziły trochę czasu w Wiedniu, w, w Szwecji, w Niemczech. E, tam nauczyły się graffiti, spotkały się z tą kulturą, tam nauczyły się pewnych styli. Przyjechały do Polski, e, namalowały pierwsze litery, pokazali zdjęcia, pokazali magazyny i po prostu nauczyli całe pokolenie, czym tak naprawdę jest graffiti, o co w tym wszystkim chodzi. Ale nie zapominajmy, że, że rzeczy na murach pojawiały się już wcześniej. Tak? Mieliśmy lata osiemdziesiąte, czyli czas buntu, czas buntu przeciwko władzy, kiedy na murach było bardzo dużo haseł opozycyjnych, bardzo dużo szablonów, które walczyły z systemem.
I jeszcze wcześniej okupacja niemiecka, powstanie listopadowe.
Tak, powstanie listopadowe to były czasy, kiedy już na murach pojawiały się hasła właśnie opozycyjne, walczące, ośmieszające władzę.
Ja bardzo nie lubię, jak graffiti nazywa się wandalizmem. Powiem szczerze, że mnie to jakoś osobiście boli. Myślę, że nie należy łączyć różnego rodzaju rasistowskich napisów, wulgaryzmów, niszczenia zabytków z tym graffiti o charakterze bardziej artystycznym, prawda?
Zgadza się, to jest bardzo trudny temat, tak naprawdę, bardzo szeroki. Takim zupełnie skrajnym przykładem to jest graffiti na pociągach, oczywiście nielegalne. Tam nie chodzi tak naprawdę o to, jak bardzo artystyczną rzecz zrobimy na pociągach. Tam chodzi przede wszystkim o to, żeby zaistnieć na mieście, żeby zdobyć, że tak powiem, punkty za pomalowanie pociągu i pokazanie innym, tak, dokładnie, to są same korzenie.
Tak, no, o to chodziło Nowym Jorku w tych latach osiemdziesiątych, prawda? Oni rywalizowały te wszystkie crew, ekipy graficiarzy między sobą. Kto podpisze się na metrze na Brooklynie i ono potem dojedzie na Manhattan.
Ale również pójście w wielkość, tak? Zrobienie nie tylko jednego panelu, ale zrobienie całego wagonu czy całego pociągu. To są te wyzwania. Tam nie chodzi za bardzo o, o, o jakieś niesamowite artystyczne rzeczy. Z reguły to są proste, blokowe litery, ale chodzi przede wszystkim o ilość, o pokazanie. Graffiti w swoim, w swoich korzeniach ma zaznaczanie swojego terenu, ma, ma właśnie to tagowanie, bombienie swojej okolicy, jak najbardziej tak. Dopiero później z nurtu graffiti wyłonił się street art, wyłoniło się to, co chciało przekazać troszeczkę więcej, chciało pograć z odbiorcą, z, z otoczeniem. To jest tak naprawdę największa różnica między właśnie graffiti a street artem. Graffiti jest skupione na sobie, na swoim otoczeniu, na rywalizacji między ekipami, tak jak to powiedziałaś. Natomiast street art dużo bardziej gra z odbiorcą, z otoczeniem, bardzo często w jakiś sposób nawiązuje do tego miejsca, gdzie się pojawia.
A ty jesteś szablonistą i zrobiłeś w swoim życiu wiele szablonów. Powiedz, jak się je wykonuje te- technicznie i co to w ogóle jest za rodzaj działalności street artowej?
Szablon to po prostu matryca. W sztywniejszym podłożu wycięte otworki, które układają się nam w dany obrazek czy, czy tekst. Dzięki temu, jeżeli przepryśniemy czy przeciśniemy farbę przez te otworki, to na murze zostaje nam nasz zaprojektowany wzór.
Wycina się je cyfrowo, mechanicznie czy ręcznie?
Nie, nie. Mimo że mamy taki niesamowity postęp technologiczny, w dalszym ciągu zdecydowana większość twórców wycina je ręcznie. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli mamy niewielki, prosty szablon, jesteśmy w stanie go szybko wyciąć, później szybko odbić. Ale szablony często są również ogromne, są wielobarwne, co oznacza, że są również wielowarstwowe i przygotowanie takiego szablonu może zajmować nawet dobrych kilka miesięcy.
Tak jak tworzy na przykład M-City, prawda? Wykorzystuje do robienia swoich murali. Chociaż on ma olbrzymie tempo, ale jego szablony pokrywają tak naprawdę całe, całe elewacje budynków, prawda?
Zgadza się. To, co, to, co robi M-City, czyli ogromna, szablony ogromnej wielkości.
To jest olbrzymia praca.
To, co robią Monstfury, czyli szablony wielowarstwowe, które się w niesamowity sposób przenikają. To, co robi wiele innych osób, które w tych szablonach gdzieś tam posuwają to w różnych kierunkach.
Jesteś organizatorem Szablon Jamu. Co to jest za impreza? Opowiedz o niej.
To jest impreza, która raz do roku zbiera twórców techniki szablonu i troszeczkę walczy z takim utartym przekonaniem, że szablony muszą być szablonowe, muszą być identyczne, muszą być zawsze takie same. Nie, w szablonach też mamy różne style, różne techniki, różne sposoby przekazywania treści, interpretacji.
I każdy może przyjść, odbić taki szablon razem z wami na wybranym murze?
Założenie jest takie, że pokazujemy to, co osiągnęliśmy najlepszego wśród y, twórców. Natomiast impreza jest jak najbardziej otwarta, są różnego rodzaju wystawy, ale najważniejsze jest tak naprawdę to spotkanie się i razem malowanie na jednej ścianie. To jest bardzo inspirujące dla samych twórców i zostawia fajne efekty w mieście.
I nie tylko z Polski, prawda? Zapraszasz też chyba twórców z zagranicznych.
Tak, to prawda. Co roku staramy się zaprosić osoby z zagranicy. Mieliśmy bardzo fajnych gości, C dwieście piętnaście, Bitoy, Ortica Noodles, Czarnobyl, Finbar i wielu, wielu innych. Naprawdę osoby, od których można się było wiele nauczyć i wiele podpatrzeć.
A chyba takie dwie sławy, które jeszcze nie przyjechały, ale może kiedyś przyjadą, takie ikony szablonu to Blek le Rat i Banksy. Czy coś wyróżnia ich z tłumu szablonistów, że faktycznie są takimi największymi sławami tej techniki?
Masz rację, że oni chyba najbardziej są znani, jeśli chodzi o szablony, ale trzeba pamiętać, że Banksy w tej chwili już tworzy dużo więcej instalacji, ale to właśnie dzięki szablonom zasłynął, dzięki nim stał się rozpoznawalny na całym świecie. I Blek le Rat, i Banksy tworzą bardzo uproszczone szablony. One są z reguły jedno, może dwukolorowe, a to, co jest najważniejsze, to przesłanie, to treść tych szablonów, to proste hasła, które bardzo dobrze punktują rzeczywistość. I dzięki nim zdobyli właśnie sławę, dzięki nim udało się zainteresować tak dużo osób szablonem.
Inne rodzaje street artu to wlepka, czyli forma plastyczna łatwa do wykonania przez każdego. Można ją wyciąć z samoprzylepnego papieru albo narysować na zwykłym papierze i przykleić klejem. Często występują one w skupiskach. Znajdziemy je na tyłach znaków drogowych, drzwiczkach od prądu, słupach czy przystankach. W Polsce wlepki najczęściej mają mały format, ale są też wlepki wielkoformatowe, które są bardziej popularne na zachodzie. Biżuteria miejska, czyli subtelne ingerencje wykorzystujące szkło, glinę, płytki, klocki, które mają zakryć brzydotę miasta i w delikatny sposób poprawić jakość przestrzeni miejskiej. Nazwa została wymyślona przez Nespun, jedną z propagatorek tej działalności w Polsce. Yarn bombing to zakrywanie lub otulanie wybranych elementów miejskiej przestrzeni kolorową dzianiną. Sztandarowym przykładem jest akcja zawłóczkowania na Wall Street rzeźby szarżującego byka. Guerrilla gardening to ogrodnicza kwiatowa partyzantka. Polega na ubarwianiu miasta dzięki sadzeniu roślin. Jej celem jest zmienianie przestrzeni wokół siebie. Adbusting. Są to interwencje na billboardach, przerabianie reklam zmieniające ich znaczenia. Często efektem jest antyreklama danego produktu lub marki. Mottem adbusterów jest odzyskajmy przestrzeń publiczną. Twórcy reklamowych przeróbek zachęcają przechodniów do refleksji i samodzielnego myślenia. Inne interwencje miejskie. Ta kategoria mieści w sobie wszystkie działania, których nie możemy przyporządkować do konkretnych dziedzin. Najistotniejsza jest zabawa z miastem. Gra, żart, wprowadzenie czegoś nieoczywistego, co będzie ciekawe i zaskakujące. Chodzi o wykorzystanie zastanej przestrzeni i tego, co w niej znajdziemy. To może porozmawiajmy jeszcze o muralach, bo to chyba one się najsilniej kojarzą wielu osobom właśnie ze street artem, prawda? Troszkę niesłusznie.
Czy słusznie, czy niesłusznie? No to jest, to jest trudna sprawa. Pamiętajmy, że murale są robione w pełni legalnie. Nie za bardzo sobie jestem w stanie wyobrazić, że ktoś rzeczywiście na nielegalu namaluje mural. Co to?
Rusztowanie, podnośnik i w nocy.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Co to oznacza? To oznacza, że więcej czasu zajmuje cała organizacja tego wszystkiego, zdobycie wszystkich pozwoleń i papierologia, niż samo malowanie. Tak? To oznacza, że bardzo często trzeba pójść na różnego rodzaju kompromisy, jeśli chodzi o treść. Ktoś musi to zaakceptować, zaaprobować i tym podobne rzeczy. Tak naprawdę nie do końca mówimy o tym spontanicznym ruchu, jakim jest street art, tylko zaczynamy mówić o właśnie chyba sztuce w przestrzeni publicznej. Tak? To jest, to jest troszeczkę paradoks, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, większość osób, kiedy słyszy hasło street art, to właśnie przede wszystkim mówi, o, to te kolorowe obrazki na całe ściany budynków. Nie jestem pewien, czy to do końca tak jest. Nie, nie, nie mam tutaj stuprocentowej pewności. Wydaje mi się, że trzeba te rzeczy jednak troszeczkę rozdzielić.
Mhm. A co z technikami? W jakich technikach można stworzyć mural?
To prawda, że mural jest troszeczkę czymś innym niż, prawda, mała forma. Kiedy malujemy coś niedużego, bardzo łatwo sobie to wyobrazić. Bierzemy, prawda, pędzel, farbę w sprayu czy cokolwiek, zaczynamy malować. Tak? Bierzemy szablon i odbijamy. W momencie, kiedy mamy całą ścianę budynku, najważniejsze jest złapanie proporcji tego obrazu. Do tego bardzo często używa się po prostu projektorów multimedialnych, które tak, wrzucają nam obraz na całą ścianę i nie trzeba się bawić z odmierzaniem wszystkiego tam metr po metrze, yy, tylko od razu można cały szkic sobie rozrysować.
To duże ułatwienie, prawda?
No a później, później to już każdy artysta ma swoją technikę.
Całe szczęście przy dzisiejszych możliwościach nie ma takiego, nie ma potrzeby pójścia na kompromis. Artysta może rzeczywiście malować tak, jak lubi, tymi technikami, którymi lubi.
Albo nie malować, a na przykład wykuwać w tynku, jak Vhils, portugalski artysta. Bardzo lubię jego pracę. On przy pomocy wiertarek, dłuta wykuwa w tynku w sumie płaskorzeźby, ale nadal jest to nazywane muralami, ale rzeźbionymi.
Dokładnie. Dokładnie tak jest. Ale nie zapominajmy, że jednak większość murali to są, to są malowidła. To są malowidła wykonywane albo zwyczajnie ręcznie, albo czasem na przykład za pomocą szablonów. M C T maluje całe ściany budynków za pomocą szablonów. To samo Czarnobyl, Monstfury. Także jest trochę tych twórców, którzy rzeczywiście szablon są w stanie też rozciągnąć do takiej skali.
I co twórca, to, to inna technika tak naprawdę i ulubiony sposób działania.
Jeśli chodzi o technikę, nie ma potrzeby pójścia na jakikolwiek kompromis.
Street art sprawia, że na ulicach miast możemy poczuć jak w galerii. Galerii nietypowej, w której prace są bardzo tymczasowe i nigdy nie wiemy, jak długo będziemy mogli je oglądać. W przypadku prac tworzonych na ulicy destrukcja jest niepisana już w momencie samego tworzenia. Sztuka ulicy nie posiada ściśle określonych reguł. Każdy tworzy jak, gdzie i kiedy chce. Street art to forma komunikacji między przypadkowym przechodniem a artystą, bardzo bezpośrednia dzięki otwartej przestrzeni, w jakiej jest pokazywana. Najważniejsze to nauczyć się patrzeć, zauważać tego typu działania. Wtedy każdy spacer będzie dużo ciekawszy. Przejdź się po mieście, obserwuj dokładnie i zobacz, jak wiele jest sztuki wokół nas.